Udało nam się po, po wielkich trudach e, zorganizować piknik. Jak widać, są samochody A M G, ze stajni A M G, trzy samochody, między innymi C-klasa sześć trzy Black Series, C L A czterdzieści pięć A M G, em, A-klasa czterdzieści pięć A M G. Mało tego, prezentujemy swoje auta ze swojej stajni. Tutaj mamy, mamy okazję zobaczyć, em, A-klasy sto osiemdziesiąt. Em, Mamy też masę atrakcji, dla, tak jak widać tam dla dzieci mamy zjeżdżalnię, e, mamy pokaz mistrzów barbecue, mamy też, e, pokaz stacjonarny samochodów dostawczych, e, bardzo ciekawą ekspozycję, do której oczywiście można przejść zobaczyć, co, co tam pokazujemy. E, Mało tego, mm, w lewym rogu mamy ekspozycję, gdzie prezentowana jest, prezentowany jest symulator jazdy, e, jazdy ciężarówką. Można wejść, zobaczyć, przejechać, e, ustaloną trasę. E, oczywiście wisienką na torcie jest przejazd samochodami A M G, na które zapisy, mm, e, prowadzą koleżanki z naszej, z naszej recepcji.
A A M G niestety nie jeździłem, ale jeździłem E-klasą Cabrio, nie, przepraszam, E-klasą Cabrio oraz E-klasą Coupé, a także G-klasą. No i muszę przyznać, że najprzyjemniej mi się jeździło jednak G-klasą. No, tam powala moc silnika V osiem, bardzo dobre przyspieszenie, to robi szczególnie duże wrażenie, jeśli się weźmie pod uwagę masę tego pojazdu i jego bardzo duże gabaryty. Choć muszę przyznać, że również dla takiej spokojnej, przyjemnej jazdy yy, kabriolet E-klasy był również bardzo przyjemny, ze słabszym silnikiem dwustupięćdziesięciokonnym, yy, niemniej tak, żeby sobie wyjechać na popołudnie, bardzo, bardzo przyjemny samochód.